Stoisz sam pośrodku świata, dookoła tysiąc spraw. Minął dzień, mijają lata, jutro mieni się od barw. Na tej ziemi, pod tym niebem, życie nasze toczy się. Dzień jak co dzień, dzień po dniu, wciąż się dzieje życie.
Marcin jestem.
No i?
Jestem pro playerem.
A wiesz, że tutaj szukają nawet midlanera.
A skąd pani wie, że jestem midlanerem?
Bo widać z daleka, żeś gracz jebaniego branda, a tutaj już jeden się tak ubiera, więc od razu poznałam.
Master 7 hech.
A skąd jesteś? Z Ameryki.
Z Rifta.
O proszę.
Panie Angeliko, dwa razy jeszcze poproszę. To samo szkło.
Cosplayer jebany.
I jeszcze roleplay XD.
Dobra, dobra. Cicho brązy.
Okej. No to chyba. Reporcik za flame. Masz.
A są to jakieś drożynki.
No wie pani.
Szukam składu do LCS-ów.
No nie wiem. Jebiesz toksikiem.
To za toaletę. I kole poproszę. Przepraszam.
Szukasz może drużynki.
A szukam, ma co?
Jebie toksikiem. Nie polecam.
Proszę. Dziękuję.
To co? Może podbustujesz? Do srebra.
Zależy za co.
No wiesz no.
A wie pan?
Omówimy to po wszystkim.
A może rochanko?
Może.
Co ty tu robisz?
Kupuję bosta.
Ty?
Brąz ci nie wystarcza?
Chujowo bostujesz.
Musiałam.
No i chuj. No właśnie nie chuj.
Chciałeś mi kobietę zbostować.
Dzięki za kawę. Było mi bardzo miło.
Do mnie mówisz?
Tak.
A jeśli chcesz, to ciebie też mogę podbostować. Ale robimy anal. Co najwyżej. Możesz mi possać.
Nieźle.
Jebany jaks. To co? Jutro rano?
Mi pasuje.
Kacper Stap.